Rozpoczął się rok 2012. Ma to być przełomowy rok dla ludzi mieszkających na Ziemi. Jak możemy się do niego odpowiednio przygotować? Co zrobić, aby czegoś nie przegapić, a później być może nie żałować? Jak podnieść wibracje swoje i swojego otoczenia? Jakimi symbolami i przedmiotami się otaczać w roku 2012? Tego wszystkiego dowiecie się Państwo, przychodząc na spotkanie, które odbędzie się 26 stycznia w Warszawie. Wszystkie niezbędne informacje uzyskacie Państwo pod podanym poniżej numerem telefonu lub na naszej stronie internetowej www.ezotv.pl. Serdecznie zapraszam i czekam na Was. Agnieszka Wdowczyk.